Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom rodzinny i Wisła, i Mazowsze.
W środę w Środowiskowym Domu Samopomocy odbył się Małopolski Konkurs Recytatorski Środowiskowych Domów Samopomocy pod nazwą Krajobraz Stron Ojczystych. Gościliśmy ośrodki wsparcia z całej Małopolski. Zastanawiając się nad wyborem tytułu tegorocznej edycji Małopolskiego Konkursu Recytatorskiego, szukaliśmy tematu, który jest bliski nam wszystkim. Zdecydowaliśmy więc, że będzie nim właśnie Krajobraz Stron Ojczystych, pozostawiając uczestnikom konkursu dowolność wyboru oraz dowolność interpretacji, gdyż mogą być to utwory zarówno o charakterze patriotycznym, opisującym piękno Polski i polskiego krajobrazu, ale również te odnoszące się i opisujące bardzo konkretne miejsca, małe ojczyzny, z których dotarli do nas lub skąd pochodzą uczestnicy konkursu. Z tego względu temat ten uznaliśmy za bardzo uniwersalny, wdzięczny i bliski nam wszystkim. Myślę również, że teksty, które recytowali uczestnicy konkursu, pokazują, jak różnorodnie można było rozumieć tytuł tegorocznego konkursu.
Niepotrzebne żadne diety, gdy się chce zobaczyć Su, D. Mamy tak urokliwe miasta, że można ich smakować jak... Tak jest.
Był to osiemnasty Małopolski Konkurs Recytatorski Środowiskowych Domów Samopomocy. Ogromnie się cieszę, że tyle ośrodków wsparcia chciało uczestniczyć w tym wydarzeniu i z niecierpliwością czekam już na to wydarzenie za rok.
Dziękujemy, Pani Marto.